Piłki o śmiesznym kształcie, twardziele i widok na ich twarzy, który mówi: nie przepuszczę nikogo. To jest rugby. Coraz bardziej popularnym sposobem gry jest rugby siedem. Sport ten stanie się dyscypliną olimpijską na letnich igrzyskach w Rio w dwa tysiące szesnastym roku. Zawodnicy z Nowa Huta Rugby Club nie mają wątpliwości, że jest to sport właśnie dla nich. Dlaczego?
Fajna jest gra i są gra zespołowo i są dwa fajne sposoby, szarża i paryżanka.
Mm, tak, jakoś mi się spodobał. Gram już długo.
Sprawia mi to przyjemność.
Zasady rugby siedmioosobowego są bardzo podobne do tych obowiązujących w popularniejszej piętnastoosobowej odmianie tego sportu. Ze względu na mniejszą liczbę zawodników gra jest jednak znacznie szybsza i zawodnicy muszą więcej biegać. Tak jak w rugby piętnastoosobowym podawać można tylko do tyłu, a gracze zawsze muszą wiedzieć, co dzieje się nie tylko przed nimi, ale również za ich plecami.
Jest to sport bardzo wychowawczy. To mówi się o rugby, że to jest gra dla chuliganów, którą uprawiają dżentelmeni. Czyli ma w sobie kontakt, ma możliwość gry piłki nogą, ręką. Jest to gra dla ludzi inteligentnych, naprawdę. Jest to jedyna gra, gdzie zawodnik trzymający piłkę gra tyłem do pozostałych zawodników. Musi być komunikacja.
Zarówno w Krakowie, jak i w całej Polsce brakuje odpowiednich miejsc do trenowania i rozgrywania meczów rugby siedem. Szansą na rozwiązanie tego problemu jest budowa Centrum Rugby siedmioosobowego w Nowej Hucie. Koszt budowy tego obiektu, osiem milionów złotych, pokryty zostanie z budżetów Ministerstwa Sportu oraz miasta Krakowa.
Inwestycja jest jakby tuż, tuż przed, przed rozpoczęciem. Najprawdopodobniej w kwietniu zostanie rozpisany przetarg na, na wybudowanie tego w dwóch etapach. Środki finansowe są już zabezpieczone. Z jednej strony zabezpieczone są w budżecie miasta Krakowa, a z drugiej strony z, z funduszu <clears throat> Ministerstwa Sportu i Turystyki. Jest budżet, jest e, pozwolenie na budowę, jesteśmy przygotowani do tego, żeby inwestycje rozpocząć.
Centrum ma powstać na osiedlu Lubocza, którego mieszkańcy z entuzjazmem wypowiadają się o tym pomyśle.
Mieszkańcy cieszą się i młodzież się cieszy, że nareszcie coś tu powstanie, bo nie mamy żadnych ani świetlicy, nie mamy niczego, nie ma się gdzie młodzież zabawić, trenować, bawić się czy coś. To, no czekamy, żeby przynajmniej po tylu latach, jak od momentu budowy kombinatu, żeby jakaś inwestycja tu powstała, żeby mógł się rozwijać sport, no i inne imprezy kulturalne.
W miejscu, gdzie ma powstać Centrum Rugby, dziś hula wiatr, ale już za dwa lata ta przestrzeń ma służyć przede wszystkim rozwojowi rugby siedem i być jedną z największych atrakcji Luboczy zarówno dla jej mieszkańców, jak i przyjezdnych.